No, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Taki cykl nam w zasadzie powstał, zatytułowany Jak uporządkować swoje życie. No i jesteśmy sobie przy, przy tak zwanych porządkach systemowych. Bert Hellinger je tak ładnie nazywał porządkami miłości, czyli, czyli tych prawach, które po prostu są i, i czy my tam wierzymy w nie, czy nie wierzymy, to, to one są i, i oddziaływują na nas i, i jeżeli któreś z tych praw jest łamane, nie jest przestrzegane, czy można powiedzieć, że, że jest jakiś nieporządek w obrębie któregoś z tych praw, no to znajduje to jakieś konsekwencje w naszym życiu. Bardzo często jak o tym mówię, to, to mi się od razu pojawiają w głowie liczne pytania, które ludzie zadają, jeżeli ta interakcja może być taka żywa, tak? Że, że mam tutaj po drugiej stronie takie audytorium, które natychmiast może zareagować i, i, i często padają oczywiście pytania, jak to się może zamanifestować, jakie będą te konsekwencje. Eee, I tutaj odpowiedź już nie jest aż tak prosta, bo to nie jest tak, że jeżeli jest tak, <laughs> no to na pewno będzie tak. Są pewne tendencje, natomiast no już pewnie się gdzieś tam też, myślę, nauczyliście z tych materiałów, że ja nigdy nie patrzę tak dogmatycznie, tak? I, i raczej jestem zwolennikiem patrzenia indywidualnie, czyli dopiero kiedy do gabinetu przyjdzie człowiek ze swoim tematem, to możemy to zbadać i zobaczyć, jak to jest w tym konkretnym przypadku, tak? W przypadku tego konkretnego człowieka. <clears throat> A jeszcze lepiej, bo, bo w mojej opinii skuteczniej się nad tymi tematami pracuje warsztatowo, czyli dopiero jak na warsztat ten ktoś trafi, to, to tu jest dużo, dużo większa szansa, że odkryjemy, tak? Gdzie tam może być nieporządek akurat w systemie tego konkretnego człowieka. No dobrze, ale powiedzieliśmy sobie, że tych porządków, czyli inaczej tych praw, nie ma za dużo, bo są tylko cztery. I w ostatnim materiale, tak w takim ogólnym zarysie, powiedziałem parę słów o, o prawie przynależności. I tutaj tylko tak, tak robiąc taką małą przypominajkę, no to, to prawo w skrócie mówi, że system potrzebuje widzieć wszystkich jego członków. No jeżeli któryś z członków nie jest widziany, a dzieje się tak wtedy, gdy następują tak zwane wykluczenia, no to to właśnie znajduje jakieś tam reperkusje, tak? Czyli system potrzebuje widzieć wszystkich.
Dzisiaj z kolei będziemy sobie mówili o drugim prawie, jest to prawo więzi. Jak tak zacznę o nim za chwilkę opowiadać, to pewnie zobaczycie, że tu pewne, pewne cechy są, czy pewne elementy są skorelowane z tym prawem przynależności. No bo jeżeli chodzi o prawo więzi, no to ono się sprowadza do tego, że mamy więzi z tymi wszystkimi, którzy przynależą do naszego systemu i z tymi, którzy no, system potrzebowałby, żeby przynależeli, no a z jakiegoś powodu na razie ich nie widać, bo są wykluczeni. I z nimi też mamy więzi, tak? I my potrzebujemy, potrzebujemy tych więzi. I tutaj w tym temacie tak jakoś bardzo mi rozbrzmiewają takie słowa Damiana Janusa, który zajmuje się ustawieniami systemowymi metodą Berta Hellingera, bo one są bardzo o tym, tak? Bo on, on w swojej książce Ustawienia systemowe Berta Hellingera Przełom w psychoterapii i wiedzy o człowieku, moim zdaniem bardzo, bardzo rzetelna i, i, i świetna pozycja. Jeżeli Was ten temat interesuje, to, to polecam. On w tej książce pisze między innymi o tym, czego, czego potrzebują dzieci. I oczywiście czego potrzebują z punktu widzenia właśnie takiego systemowego, tak? Czyli jeżeli patrzymy systemowo, patrzymy między innymi tak, jak patrzył Bert Hellinger, no to dzieci potrzebują pełni. Tylko czym jest ta pełnia? Bo, bo w tym ujęciu pełnia nie zawsze będzie oznaczała pełną rodzinę. Tak? I tu, tu jest, tu jest ciekawostka, bo no tak, nam się najczęściej to pojawia, że pełnia no to mama, tata, dziecko czy, czy dzieci. Natomiast nawet w takim systemie, gdzie ta rodzina jest pełna, no to właśnie tam mogą się dziać pewne rzeczy w zakresie tego porządku, jeżeli chodzi o więzi, które będą jakby łamały ten porządek. Ale to po kolei zaraz sobie do tego dojdziemy. Ale idąc za tym, za tym, co Damian Janus napisał, to jak ta pełnia się miałaby przejawiać, tak? O, o co, o co chodzi w tej pełni? Ta pełnia, ona przejawia się w dwóch punktach. Jakby pierwszy punkt to jest taki, że Dziecko potrzebuje mieć wiedzę na temat swojej rodziny. Dziecko zresztą, nie wiem, nie wiem czy zauważacie, nie wiem, ja, ja mam tak w przypadku swoich dzieci, że one chętnie słuchają o, o jakichś tam rodzinnych historiach i to, to by też tutaj się w to wpisywało. Ale mówię to nie tylko z tego podwórka tutaj takiego bardzo prywatnego, mówię to też z tego dużo szerszego, jakim jest gabinet czy sala warsztatowa. Także pierwszy punkt, wiedza na, na temat naszej rodziny. I drugi bardzo ważny punkt, dzieci potrzebują mieć taką możliwość kochania wszystkich członków swojej rodziny. Tak? I tu dochodzimy do, do tych sytuacji, bo jeżeli chodzi o porządek w zakresie więzi, no to wydaje mi się, że tu można by oczywiście tych sytuacji, jak to się przejawia, to, to ogromną ilość przedłożyć. Natomiast ja się dzisiaj skupię głównie na, na takiej dosyć powszechnej sytuacji, czyli właśnie na takiej sytuacji no albo konfliktu, albo, albo rozwodu, czy rozstania się rodziców. Dziecko jest w połowie z mamy, w połowie z taty i dziecko potrzebuje jednego i drugiego rodzica, jaki by ten rodzic nie był. My możemy sobie to oceniać w różny sposób, tak? Natomiast na poziomie głębokim, no tak to funkcjonuje, nie chce funkcjonować inaczej, tak? I ja, moi mili, naprawdę znam e, ogromną ilość sytuacji, gdzie rzeczywiście jest jakiś rodzic, który, który jest wyjątkowo zagrażający dla, dla zdrowia czy życia dziecka. Wiadomo, że, że wtedy no, będziemy pewnie inne działania podejmowali niż to, żeby, żeby dziecko z tym rodzicem miało kontakt. Niemniej, na szczęście, tych sytuacji jest mniej, a w całej większości sytuacji, to jaki by ten rodzic nie był, to dobrze by było, żeby dziecko z nim ten kontakt miało, bo dziecko potrzebuje kochać mamę i kochać tatę. Tak? To jest to. Jest to. Co się, co się często dzieje w sytuacjach takich właśnie okołorozwodowych, tak, przy rozstaniach? No bardzo często dzieje się to, że dziecko zostaje głównie przy jednym z rodziców. No i tutaj też, też raczej, raczej też nie jest to niczym dziwnym, że głównie przy, przy mamie, bo tego ciepła macierzyńskiego dosyć długo potrzebujemy.
Natomiast jest ważne, żeby, mimo że, że tutaj rodzice postanowili tak, jak postanowili, e, i związek małżeński czy partnerski został rozwiązany, no to związek rodzicielski nie został rozwiązany. Także jest bardzo istotne, żeby ci rodzice potrafili się tutaj w sposób dojrzały porozumieć w tych kwestiach rodzicielskich, czyli sprawowania opieki nad dzieckiem, czyli nawet jeżeli to takie główne miejsce jest przy mamie, no to żeby również do tego taty dostęp był i żeby to było jakoś mądrze poukładane. I tutaj często tak jest, że jeżeli tam jest to rozstanie, no to niestety, ale bardzo często oboje rodziców nie, nie do końca potrafią tak dojrzale postępować. Wiadomo, są w swoich emocjach, w swoich przeżyciach. Bardzo często do głosu przy rozstaniach dochodzą ich zranione wewnętrzne dzieci i tam się pojawiają różne rany, czy to porzucenia, czy odrzucenia, czy zdrady, czy niesprawiedliwości, tak? I, i one dochodzą do głosu. No i z tej pozycji ci, ci rodzice zaczynają się ze sobą kontaktować albo unikać kontaktu. No i często tak jest właśnie, że ta, takim jednym z powszechnych przykładów to jest to, że dziecko zostaje przy mamie, mama przez pryzmat tych zranień, które w niej pracują, nie ma takiego ruchu, żeby to dziecko gdzieś tam puszczać do, do ojca. Ojciec z kolei przez pryzmat zranień, które w nim pracują, zaczyna patrzeć na dziecko jako na, na, na taki... Dziecko jest w jednym pakiecie z mamą, czyli jeżeli jest gdzieś tam jakoś obrażony na, na tą swoją byłą partnerkę, to zaczyna się też obrażać na dziecko i też gdzieś tam się autuje. No i tak naprawdę ci dorośli, którzy tam tak się szarpią na lewo i prawo, nie widzą, że, że najbardziej na tym ucierpi dziecko, które potrzebuje i mamy, i taty. I, i, i co tu się dzieje w takiej sytuacji, gdy dziecko, no okej, tak na poziomie jawnym ma więź z mamą, no a z tatą to tak nie, nie bardzo, nie? No bo, bo tak, taka sytuacja zaistniała, że ten tata gdzieś tutaj czy został wyautowany, czy się wyautował. Eee, to można powiedzieć, że, że w tym dziecku będą się toczyły procesy jakby w dwóch płaszczyznach. Jedna płaszczyzna to będzie taka płaszczyzna, nazwijmy ją sobie jawna. No i na tej płaszczyźnie jawnej dziecko będzie <clears throat> w takiej lojalności więzi z mamą.
I nawet później przyjmie tą narrację i sposób patrzenia na, na tatę, czyli, czyli będzie pewnie myślało i mówiło o tym tacie źle. Natomiast druga płaszczyzna to jest płaszczyzna taka głęboka, można powiedzieć gdzieś podświadoma, i na tej płaszczyźnie dziecko bardzo tęskni za tym ojcem i jest bardzo często w takiej podświadomej lojalności względem, względem swojego taty, bo potrzebuje mieć z nim więź i potrzebuje mieć prawo do tej więzi, co jest w tym, w tym, w tym przypadku jest nieprzestrzegane. E, jakie mogą być możliwe reperkusje? E, ja, ja podam takie najpowszechniejsze, ale nie zatrzymujcie się tylko na tym, bo tego może być dużo więcej. Najpowszechniejsze są takie, że mm, ojciec jest od granic między innymi. W związku z tym to dziecko bardzo często szukając gdzieś tak podświadomie tego taty w tych granicach, no może na którymś etapie swojego rozwoju zacząć nieźle dawać do wiwatu, no bo tak podświadomie będzie, będzie to takie wołanie o to, żeby przyszedł ten tata i, a nawet niech opierniczy, nie? Ale, ale niech będzie, nie? Żeby ten tata przyszedł i tak zramował to dziecko. A, a to nakładanie ram, tak jak powiedziałem, bardziej przynależy do jakości męskiej. Co tu jeszcze może być, bo to będzie dalej w tym klimacie, tak? Bardzo częstym zjawiskiem przy, przy niedoborze tej energii ojcowskiej, czyli gdy nie mogę jakby w równym stopniu kochać taty, co, co mamy, są uzależnienia. I tutaj nawet taką ciekawą swoją, nie wiem czy definicję, tak, ale, ale taką propozycję patrzenia na uzależnienie miał właśnie Bert Hellinger. On miał bardzo taki charakterystyczny sposób opisywania tych zjawisk, które widział. I, i on to mniej więcej nazywał tak, że uzależnienie to jest zemsta dziecka na matce za ograniczanie dostępu do, do ojca. Tak, tak on to nazwał, tak? No, ja jak patrzę i, i, i na tematy uzależnień swoim okiem, widzę coś podobnego. Nie nazwałbym tego zemstą, tak? Natomiast bardziej mi to idzie w tą stronę, że, że rzeczywiście to jest tak, że za dużo energii żeńskiej, macierzyńskiej, za mało ojcowskiej. I tak to się manifestuje, między innymi, że to się zaczyna ubierać w taki objaw, który możemy nazwać uzależnieniem.
Co, co tutaj, co tutaj jeszcze mm, może się dziać? Tutaj przy, przy niedoborze energii ojcowskiej jakby uzależnienia są bardzo powszechne, ale jeszcze można by to podzielić na płeć, tak? No bo to może być syn lub może być córka, tak? Oczywiście i, i jedno i drugie dziecko gdzieś może w przyszłości mieć ten problem z uzależnieniem. Natomiast jeszcze obserwuje się takie rozróżnienie, że u dziewczynek, u córek często też brak dostępu do, do taty objawia się w postaci zaburzeń odżywiania. I tutaj znowu się pojawiają te takie hellingerowskie obserwacje. No bo dlaczego zaburzenia odżywiania? Bardzo często ludzie gdzieś jak na wykładach poruszałem ten temat, to bardzo często ludzie mówili, no to przecież mama karmi. Zgadza się jak najbardziej, tylko że jak sobie tak popatrzymy atawistycznie na tą jaskinię, w której gdzieś tam kiedyś ten, ten człowiek taki pierwotny żył, no to jak najbardziej mama karmiła dziecko mlekiem z własnej piersi, natomiast tą rodzinę jakby, no, za to, żeby ta rodzina miała pokarm, odpowiadał mężczyzna, w takim sensie, że to on wychodził z łukiem czy tam jakąś dzidą do, do lasu i tam polował, tak, na jakiegoś dzika i, i go przynosił, tak, i, i tu jest taki, taki atawizm, który gdzieś tam w nas drzemie, że tam, gdzie, gdzie nie ma dostępu do, do taty, no to mogą się pojawiać te historie jakby z odżywianiem. I tutaj chyba tak z mojej obserwacji, to będzie takie moje, moje tutaj gabinetowe spojrzenie, z bulimią na, na czele. Tak? Że, że bulimia ma taką dynamikę, że e, gdzieś podświadomie jest głód tej energii ojcowskiej, w związku z tym jest napad tej tak zwanej żarłoczności i ktoś taki się wtedy objada. Natomiast jak już się objadł, no to wtedy się odzywa ta lojalność, ta jawna względem mamy i pojawia się poczucie winy, że przecież nie, nie mogę, a w zasadzie tu można powiedzieć w liczbie mnogiej, nie możemy brać od ojca, nie możemy brać od taty, no i zwracam to wszystko, nie? Także to są takie, takie, takie spojrzenia.
Czyli zobaczcie, to jest bardzo ważne, tak? Ja, ja naprawdę jestem tutaj pełen zrozumienia i, i pokory względem tego, że to są trudne sytuacje, tak? Sytuacje rozstań są naprawdę bardzo trudne, no bo tutaj rzeczywiście trzeba umieć i zaopiekować siebie, i zaopiekować dziecko, i <laughs> jeszcze jakoś żyć w ogóle w tej, w tej tutaj ziemskiej materii. Także jest to, jest to duże wyzwanie, ale jest bardzo ważne, żeby poukładać to tak, żeby dziecko mogło mieć więź z jednym i z drugim rodzicem, bo wtedy dziecko się wewnętrznie uspokaja. Wtedy dziecko może doświadczać tego, co Damian Janus w swojej książce nazwał właśnie pełnią, tak? Że mimo, że ci rodzice się rozstali, tak? I, i gdzieś mieszkają w dwóch różnych miejscach, to mimo wszystko to dziecko może, może mieć wewnętrznie poczucie pełni, bo jak ma dostęp do jednego i do drugiego rodzica, to może sobie w tych, w tych swoich jakościach, tak, bo w połowie jest mamy, w połowie jest taty, dokarmiać jedną i drugą część, tak, czyli może stać na, na dwóch nogach. Co jeszcze tak dzisiaj chciałem Wam powiedzieć w temacie więzi? Dosyć częstym pomysłem, tak jak obserwuję w terapiach i na warsztatach, jak, jak w rodzinach było ciężko, tak, jakoś mieliśmy ciężkie te relacje z tymi naszymi rodzicami, to dosyć częstym pomysłem jest to, żeby się odciąć. Tak, to ja się odetnę i w ogóle tam po prostu będę, nie wiem, w pewien sposób uważał, że ich nie ma. I też ja jestem w stanie to zrozumieć przez pryzmat y, tych różnych historii, których dane mi było y, jakby poznać, tak, za, za sprawą mojej pracy, że, że nieraz rzeczywiście działy się okropne rzeczy. Y, natomiast y, odcięcie to jest taki ruch, zobaczcie, no, jakby drzewo stwierdziło, że no, dobra, to ja się odetnę od swoich korzeni. No to to się dobrze nie kończy, prawda? Także tu nie chodzi, żeby się odciąć. Tam, gdzie ja się odcinam, to znaczy, że pracuje mi dużo trudnych emocji związanych z tymi osobami, od których chcę się odciąć. Czyli tam, gdzie pracują te emocje, to mimo, że ja się odcinam, to, to te emocje tym bardziej mnie trzymają, tym bardziej mnie jakoś z nimi wiążą, tylko w taki sposób no, niefunkcjonalny. Bo to jest, ja, ja lubię to przedstawiać, tak też, też warsztatowo to yy, Lubię to robić tak tutaj przy pomocy uczestników, no ale tutaj spróbuję to tak wytłumaczyć, tak, że, że to jest generalnie tak, że jeżeli ja mam cały czas jakieś żale, złości, pretensje, tak, jakieś mam emocje, czy do ojca, czy do matki, czy, czy do obojga, to jakbym miał to przedstawić, jak to wygląda w takiej formie przestrzennej, to to jest tak, że ja stoję tutaj, a przede mną stoją moi rodzice, ja tak jeszcze wstaję na palce, żeby być taki duży jak oni i tak patrzę sobie na nich i zobaczcie, że w ten sposób, jak ja patrzę na nich, no bo ja mam z nimi niezałatwione sprawy, no to ja patrzę, to ja nie mogę odwrócić się i pójść do swojego życia. Tak naprawdę, nie? Tylko zobaczcie, ten ruch odwrócenia się, on nie odbywa się poprzez odcięcie. Ten ruch odwrócenia się odbywa się poprzez przyjęcie tej historii. Okej, z jakiegoś powodu to takie miało być. Nie? Tutaj było jak było. Dzisiaj to już ode mnie zależy, co ja zrobię ze swoim życiem. Nie? I czy dalej będę tutaj łypał i czekał, czy, czy tu coś dostanę, czy nie dostanę. Czy po prostu uznam, ok, co mogłem dostać, to dostałem. Co mi nie służy, to zostawiam. Tak? Czyli zostawiam przy was co wasze, zabieram co moje. I teraz mogę się odwrócić, pójść do swojego życia i czerpać z tego życia tak pełniej. I zobaczcie, że, że taki obraz, gdzie ja się odwracam i wtedy rodziców mam za swoimi plecami, no to to jest taki obraz, gdzie ja mam korzenie. Bo ci rodzice tu stoją i jaka ta historia by nie była, no to teraz jest przepływ. Teraz ja stoję we właściwym miejscu w tym systemie. Teraz ja będę bardziej widział swoje dziecko. No bo jak ja byłem odwrócony i tam cały czas łypałem, no to ja nie mogłem zobaczyć swojego dziecka. Tak, tak, tak mówię oczywiście o tych takich procesach głębokich. E, a mało tego, w tym, co robiło moje dziecko, ja nieraz pewnie widziałem rodziców. Może mnie ono wkurzało jak matka, czy jak ojciec. Nie? Bo, no bo ja tam patrzyłem podświadomie. Czyli e, odcięcie się to nie jest rozwiązanie. Tak? Tutaj ja oczywiście to opisuję teraz jakby Tak w, w pewnej takiej teorii. Od tego są pewne sposoby, pewne techniki pracy, tak? Żeby, żeby umieć to zrobić, bo, bo żeby umieć to zrobić, żeby umieć przyjąć tą historię, potrzebujemy odpowiednich warunków, potrzebujemy odpowiednich metod, potrzebujemy to przeżyć. To nie jest proces, który odbywa się intelektualnie. To jest proces, który odbywa się z zaangażowaniem naszego ciała. Ono musi coś przeżyć, coś przepuścić, żeby ten taki skuteczny ruch przyjęcia tego, że okej, no tak to miało być i jakby odwrócenia się i pójścia do swojego życia, żeby on był możliwy. Że tak, tak to się odbywa. I tu w ogóle mogę Wam jeszcze tak powiedzieć na, na poziomie ciała, tak mi się teraz jeszcze skojarzyło, że popatrzcie sobie, popatrzcie czy poczujcie Wasze ciała, że no one są dobrą mapą tego, czy ja mam tutaj, no właśnie, czy mam coś nieprzyjęte, czy, czy, czy mam już, już dużo rzeczy przyjętych, bo e, ciało, które jest w przepływie, jest stosunkowo miękkie. Ono nie jest zbite, twarde, tak? Tam, tam gdzie, gdzie są napięcia, tam gdzie coś jest nieprzyjęte, tam gdzie jest łamany jakiś porządek, tam będą napięcia, tam będą zaciski, nie? Także sobie możecie tak popatrzeć na, na swoje ciało. No i dobrze, tak myślę, że, że dzisiaj wystarczy, chociaż tutaj ja mam taką refleksję, jak tutaj nagrywam te takie dwudziestoparominutówki o tych porządkach, <laughs> że tak naprawdę o każdym z nich to można by parogodzinny materiał nagrać. Natomiast no, wrzucam tu jakby takie, takie zajawki, które mają w pewien sposób taką, mają mieć w mojej intencji taką wartość informacyjną, no i taką też otwierającą do, do tego spojrzenia, że oczywiście tego może być dużo, dużo więcej, że to nie jest tak, że ja tutaj w tym dwudziestoparominutowym materiale wyczerpałem temat. No dobrze, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Hej!